Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z serii Wyzwania 100 dzieciaczków. I moi drodzy, już mamy sobotę rano, niestety pogoda dalej jest fatalna. Ale mam nadzieję, że może po prostu kiedy będziemy podróżować na inną działkę, to może tam będzie lepsza pogoda. No kurczę, mam taką nadzieję. Ty mi się przebierz. Ty też mi się przebierz. Ja ci dałam taki codzienny. Nawet nie pamiętam. Dobra, niech będzie. Ogarniemy sobie tutaj dzieciaki. Ofelia aktualnie robi śniadanko, tosty francuskie, także za chwileczkę dzieciaki sobie zjedzą i no nie wiem, myślę tak koło 9:00, 10:00 spróbujemy pojechać. No jeżeli pogoda będzie kijowa również na tamtej parceli, no to po prostu wrócimy do domu, no bo nie wiem, słuchajcie, jest masakra jakaś po prostu. A niestety ta parcela leży w tym samym świecie, więc pogoda może być podobna. Czekajcie, tutaj chyba da się to sprawdzić. Kalendarz. No burza z piorunami w Brindleton Bay. Ha. Dobra, moi drodzy, coś wymyślimy. Na tą chwilę, co ty robisz? Poprosisz o opryskanie potwora. Daj spokój, duża dziewczyna, jesteś się potwora z poduszka boisz. Idź się wysikać. Ty jesteś w miarę ogarnięta, ale choć już też się wysikasz. Za chwileczkę sobie zjecie śniadanie. Nie, żadnego tortu, weź mnie nie denerwuj. Ofelia, weź tutaj, zawołaj na posiłek wszystkich. <laughs> Jak zawróciła. No halo, zawołaj ich. Ofelia. Aha, Adrian idzie do pracy w ogóle, kurczę. Jakaś sąsiedzka bójka, dajmy sobie z tym spokój. Dobra, wszyscy sobie... Ale się coś zbadżyło masakrycznie, dobra. Ty, młody, też już wstawaj, bo jesteś wyspany idealnie i jesteś strasznie, strasznie głodny, więc sobie tutaj hapsnij tościki i ty również sobie hapsnij tościki. Słuchaj, słyszę jakąś dziwną muzyczkę, ale to chyba to sąsiedzka bójka. Tak, Marcin jest głodny, już będzie szamał, tylko wstaje. A dlaczego on tak śmierdziocha? Pewnie w pieluchę narobił teraz, <laughs> dobra. Przestało padać? Przestało padać, słuchajcie, dobra. Wybierzemy się w takim razie no bez Adriana. Adrian pójdzie do pracy, a ja resztę dzieciaków po prostu zabiorę. Ty może byś sobie jeszcze wzięła szybki prysznic przed wyjściem, a my wykąpiemy małego jeszcze na dodatek. Ty byś mi się tutaj załatwiła, Ofelko. Zabawy ci trochę brakuje, ale to szybciutko sobie tutaj obejrzyj może jakąś telewizję.
Sequinario. Prep.
Dzieciaki sobie tu rozmawiają. Proszę, z owocami te tościki. Mniam, zjadłabym. Uwielbiam tosty francuskie, ale raczej na słono, nie na słodko.
Marco Gora.
Ale no nie zmienia faktu, że wyglądają bardzo dobrze. Okej, młody tutaj je, wszyscy w miarę ogarnięci. Ty byś mi się przebrał też. Aha, dobra, ona cię wykąpie, więc po kąpieli się przebierzesz, tak czy siak. I wykąpiesz Marcinka.
No, to ogarnianie myślę, że troszeczkę tutaj zajmie. Gdzie ty idziesz z tym talerzem na górę? Dziecko drogie. Proszę, jak zbiera, ale nie zmywaj tego. Mamy co prawda kupę kasy, no prawie 20 tysięcy, więc nie jest źle. Ale jeżeli możemy tutaj sobie coś uszczknąć, to dlaczego by nie? Tobie też by się przydał prysznic, ale nie mamy wolnego prysznica, nie mamy wolnej wanny. Oglądaj sobie aktualny kanał w takim razie. I porozmawiaj sobie tutaj z mamą. Zapytaj, jak minął poranek, no bo dzień, halo. Błagaj, nowe zabawki, może nie. Pobrykajcie sobie.
Biddy! Over Bazeo? Broga!
I dobra, i w zasadzie kończymy te pogaduchy, bo musimy młodego wykąpać. Nie ma, słuchajcie, na co czekać, bo Ofelia też musi zajść już w ciążę kolejną. O, Sebastian, co ty masz na sobie? Jesus, jakieś imprezowe ma dzikie tutaj stroje. Chodź, wykąpiesz tego młodego. Nie rozmawiaj, tylko kąpiel dla Marcin. Bardzo proszę, Ofelko. Kąp go. A ty, jak tam ten prysznic się nam zwolnił? Nie, jeszcze ona się tutaj kąpie. To chodź tutaj sobie pobaw się lalkami, czekając, aż się prysznic zwolni. O, akurat, proszę, wygadałam. Chodź, weź sobie prysznic. A ty już jesteś doskonale ogarnięta, bardzo mnie to cieszy. Czy wy odrobiliście lekcję ostatnio? Nie, no to odrób sobie. Masz chwilę wolnego czasu, więc jak najbardziej możesz odrobić lekcję. Ej, zawiesiłaś mi się, dziecko drogie, resetuj. Resetuj i pyk, chodź sobie wziąć prysznic. Tutaj Marcinek jest kąpany, bardzo dobrze. Kurczę, ja ją już tak odświętnie ubrałam, tak się odstrzeliła, a cała tutaj będzie ochlapana za chwilę. Jeszcze będziesz musiała wyczyścić tą wannę po kąpieli, bo widzę, że troszeczkę się usyfiła. Dobra, ty generalnie czujesz się dobrze, wszyscy są mega ogarnięci, doskonale. Idealna pora właśnie, żeby się wybrać na ten plac zabaw. No trochę kropi, ale dobra, może nie wymokną. Zresztą dzieci lubią się bawić w kałużach, także jakoś to będzie. Jakoś to będzie. Także niech tutaj wszyscy sobie dokończą to ogarnianie i będziemy się zbierać. A ty mi się tu zablokowałeś, teraz matka tu zmywa wannę, a ty tu biedny stoisz. Dasz radę się tu dokulać? Panie. A z shiftem teleportuj się tutaj. Chodź tu, dziecko drogie. Nie, nie tepniesz się. Chyba nie. No dobrze, zaczekamy w takim razie, aż ona tutaj skończy to sprzątanko. Magda sobie odrobi lekcję. I moi drodzy, lecimy już na plac zabaw. Dobrze, jesteśmy, ale moi drodzy, pada, kurczę, i nie wiem, słuchajcie, co zrobić. Wiecie co, zostaniemy tutaj. Jest, o proszę, tutaj jest chyba zadaszenie jakieś. Niech ja sobie tutaj zerknę. Jest zadaszenie, więc dzieciaki jak najbardziej mogą sobie tutaj No ty nie możesz porysować, ale ty, bardzo proszę, twórz letnie ozdoby i ty również twórz letnie ozdoby. A mały bąbel, co by tu mały bąbel mógł robić? On tutaj akurat pod tym zadaszeniem nie za bardzo ma cokolwiek do roboty. O, kotka mu wyciągniemy. I niech się bawi tutaj kotkiem. Nawet Dyśka, słuchajcie, zabrałam z nami. Także dzieciaki niech się tutaj, niech sobie rysują. Co ty robisz, Ofelia? Będziesz czytać. Nie, moja droga, szukamy tatusia, szukamy tatusia. Ja wiem, że jest wcześnie, ale może by się kto tu przykulał, słuchaj, bo no powiem ci, że jest ciężko. Czy my tutaj mamy jakiegoś na oku? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ile my mamy dzieci? Bo ja nie pamiętam, czy ty ze wszystkimi już... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, czyli oni wszyscy już byli tatusiami, bo mieliśmy zestęp bliźniaków. Tutaj ktoś idzie, ale... O, a kto to, kto to? Michał Gracz, ale to jest nastolatek, więc nie bardzo. Kinga Cegła. Dzieciek jest głodny, o nie, a my tutaj miseczki nie mamy, ale nie ma, słuchajcie, problemu, już to sytuację naprawiam. Miska na karmę, bardzo proszę. Postawimy ją, niech będzie tutaj. Ofelia, chodź tutaj napełnisz. Zostaw tą książkę, napełnij mu tą michę i się rozglądamy dalej, słuchajcie, za jakimś tatulkiem. Ale proszę, są tu też inne dzieci, się bawią, kurczę, to nie jest żaden problem, dzieci się deszczu nie boją, one lubią właśnie takie zabawy na deszczu. Może byś się tutaj zaprzyjaźniła na przykład z tą dziewczynką. Przyjazne powitanie, jak ty masz na imię? Ajka. Tak, dobrze. Ty też się możesz z nią tutaj przywitać, więc się tutaj zaprzyjaźnijcie. Nasypane, nasypane, więc Dyziek niech sobie tutaj szamie, a ja, moi drodzy, pauzuję grę i się tutaj rozglądam. Ale no niestety powiem wam, że cinko, nikogo tutaj nie ma. To znaczy w sumie to by było trochę dziwne, jakby koleś sobie tutaj przyszedł po prostu na wycieczkę do parku bez dzieci, ale dobra, dobra, czekajcie, mamy tutaj kogoś. Sebastian Bocian, dobra, chodź, możesz być, pasuje. Chodź tu, kochanie. A ta się przebrała, kurczę, w jakiś strój sportowy, ona tu w kosza grała. Nie, nie, nie. Ofelia, przebierz się w to. Będzie mi tu łazić z tą parasolką, się zatrzymywać co dwa kroki, niestety. Kochane Simsy. On jest jakim ogrodnikiem, czy coś w tym stylu chyba, tak? Ma rękawisie. Cały sprzęt. No cześć, panie Sebastian. Poznaj go. Pogadajcie sobie o deszczu.
A może nie będziesz mu tutaj narzekać absolutnie, jakąś śmieszną historię mu powie.
Yara.
Co ty taka spięta jesteś? Boże, umyła wannę kurczę raz i już po prostu taka, taka oburzona jest, brudna wanna, katastrofa. Opowiedzmy jakąś historię. Na flirty to chyba jeszcze za wcześnie.
Fribs.
Żartuj o politykach. Mogłaś go spytać o zawód w zasadzie, chociaż no halo.
Imbara.
Wydaje się, że jest to oczywista sprawa, ale możemy się mylić. Pochwal mu wygląd. Ja tu zerknę tylko, co dzieciaki porabiają. Bawią się, no i elegancko. A ty... Jakaś tutaj babka przyszła i leje, kurde, <laughs> miśka. Bawcie się tutaj razem może. Baw się zabawką motylem. <clears throat> A Magda? Magda rysuje. Już porysowała. A możecie zabrać sobie te rzeczy, co żeście tutaj wymodziły. Bardzo proszę.
Darza.
Dobra, dzieci się tam sobą zajmą, nie ma problemu. Schlebiaj mu jeszcze.
Ah, Cubepta.
Gadka na podryw. Sebastian jest ogrodnikiem społecznym w miejscu o nazwie Ogrody dla Wszystkich. Patrzcie, ja nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego w Sims. Ej, gdzie on mi się stracił? Halo, ale lipa. No wiecie co? Dobra, najwyżej sobie do niego pojedziemy, tylko gdziekolwiek on mieszka, nie mam pojęcia. Słuchajcie, te nasze podrywy strasznie nieudane ostatnio, niesamowicie. No ale cóż, nic nie jestem w stanie na to poradzić. Albo wiesz co, zaproś go tutaj jeszcze, może do niego zadzwonisz. Chyba, że on poszedł do pracy po prostu. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Nie ma go tutaj. Ej. O co tu chodzi? Zniknął, słuchajcie, koleś się zdematerializował po prostu. Ty pływasz sobie, Ofelka, no wiesz co. Dobra, to może w takim razie... To może w takim razie ty, chodź. Może z tobą lepiej pójdzie. Chodź, Ofelko. Przebierz się. I spróbujemy tutaj do niego zarwać, no. Ale wyszłabyś z tego basenu, co? Popraw mu... Ofelia! Ofelia! Kurteczka ci się <laughs> zamoczy. Ona nie jest wodoodporna, wyłaź z tego basenu, cholera jasna. Wiecie co, ja ją zresetuję, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Resetuj obiekt. Masakra. Pochwal sztukę. Rozmawiaj o deszczu. No jakieś, słuchajcie, takie pitu-pitu musi być. Babo, idź mnie stąd, bo ja tu jakaś fanka, nie wiem, czy ja lecą do jakiejś gwiazdy. Patrzcie, zaraz się tu po prostu powpadają do tego basenu. Idzie tutaj ten nasz czaruś, kurde. Ofelia, przestań włazić do tego basenu, ja zwariuję za chwilę. Chodź tutaj do niego w takim razie. Jak on tutaj jest, To z nim gadaj, bo już z nim masz pasek większy znajomości. Chodź tu. Gdzie mi żeś uciekł wcześniej, ty? Jak ty się nazywasz, bo już zapomniałam. Ty, Sebastian, gdzie żeś mi tam uciekł?
Yazib. <laughs> Bimbus.
Ja cię tu podrywam, a ty mi tak znikasz, no wiesz co? Ten dyziek to dalej nie zjadł z tej miski. Przestańcie się tymi parasolami bawić.
Yeah.
Ej, też macie takie problemy właśnie w Simsach z tymi parasolkami, kurde, bo strasznie upierdliwe.
Dope.
Weź mu wręcz różę.
Dodavepi. Omiva Dodavepi? Pomeray Quad.
Dajesz, Ofelia, dajesz. To musi być nasz kolejny tatuś, bo już twój zegar biologiczny tyka, nie ma hop siup.
Food.
Porad dotyczących gotowania, weź mu dłonie ucałuj, może to być za wcześnie, ale trudno. Ryzyk, fizyk.
Jing.
Vadish.
Flirtnij sobie z nim. Ale niestety chyba tutaj nie będziemy mieli się gdzie postarać o dziecko. Już mi się tutaj zablokowali. Straszne bagole, słuchajcie. Ostatnio co prawda nie było chyba żadnej aktualizacji, ale jest strasznie. Straszne są problemy właśnie od tej ostatniej aktualizacji. Od tej poprzedniej są straszne, straszne problemy. Chodźcie tutaj, no. Buzi, buzi.
Julia.
Arogaba.
Co ty mu machasz? Buzi mu daj, a nie się żegnosz. O, Ho.
Belt. It's noi.
Ciekawe. <laughs> Będzie buziak. Cudownie, dobrze. To jeszcze może romantyczne trzymaj za ręce. Romantyczne poślij pocałunek. Pocałuj w deszczu. Tak, takie to romantyczne. Tutaj chyba nie mamy żadnego krzaczka ani niczego w tym stylu. Dobrze, może będziemy tutaj mieli opcję stój! Gdzie mi zaś uciekasz? Weź mnie nie denerwuj, chłopie. Romantyczne. Postaraj się o dziecko w krzakach. Idealnie, słuchajcie, krzaki nam się magicznie zmaterializowały i elegancko. I nam to odpowiada. W ogóle na placu zabaw. Na placu zabaw to już jest szczyt wszystkiego, szczyt wszystkiego, Ofelia, ale trudno. Młody się tu bawi kotkiem. Weź tutaj się przytul do Dyśka, trzeba będzie Dyśka wykąpać, już widzę, że cały mokry.
Pie
Co wy tutaj wyrabiacie, rysujecie sobie, a ty czytasz. Dobra. Dzieciaki chyba zadowolone z wypadu, a tutaj matka, proszę. Proszę bardzo, co tu się wyprawia. <laughs> No ładnie, no ładnie.
Woo!
<laughs> I słuchajcie, moi drodzy, jedziemy. Jazda bez trzymanki w krzaku na placu zabaw. Tak, nie będziemy tego komentować tej sytuacji. Mam tylko nadzieję, że się wszystko, wszystko uda. Czy jest tutaj gdzieś toaleta, gdzie będziemy mogli sobie sprawdzić? Skorzystaj z łazienki, dobrze. Nie wiem, czy tutaj będzie opcja sprawdzenia, zrobienia testu ciążowego. Nie wiem, czy będzie taka opcja. Pocykamy foteczki.
No i słuchajcie, kilka pieczeni na jednym ogniu, no dwie pieczenie na jednym ogniu, bo mamy tutaj staranie się o dziecko, a dzieciaki mają, słuchajcie, wypady z domu, także elegancko. Patrzcie, jakie tu fajerwerki, no musiało się udać, po prostu musiało. Wyłaźcie już z tego krzaka i będziemy sprawdzać. Sąsiad wierci, nie wiem, czy to słychać. Czy wyście mi się zawiesili? Wyłazić z tego. No, czy ja mogę? Nie, chyba nie mogę sprawdzić. Dobra, moi drodzy, w takim razie wracamy wszyscy do domu. Ogarniemy tutaj naszych domowników i sprawdzimy przede wszystkim, czy Ofelia jest w ciąży. Dobra, wróciliśmy, kurczę, mówię wam, nie było lekko wrócić w ogóle do domu. Takie bagi, że to jest, to się w pale nie mieści. Ona mi w ogóle nie chciała wrócić do domu, musiałam na mapce to jakoś skombinować. Dobrze, ty się załatwisz, wykąpiesz Dyśka od razu. Ty, kochanie, jak ty się czujesz? W zasadzie dobrze, więc wyrzuć zepsute jedzenie i weź sobie resztki. Ty pójdziesz na górę się załatwić. Cyk. O nie, prysznic się zepsuł. Zamień. Stać nas, a co? Też sobie weźmiesz resztki. Ty, no tobie też się chce siku, ale w takim razie przykro mi, musisz zaczekać. Przebierz się, co tak będziesz w tym roboczym stroju łazić. I weź sobie resztki. Ale chwila, ty jesteś jeszcze nastolatkiem, prawda? Dobrze, ja to kminię? Tak, jesteś nastolatkiem, więc kochany, odrabiaj sobie lekcję. Zostaw już ten tort. Dlaczego wszyscy jedzą tort? Śpiący jesteś, dobrze, połóż się, ale w zasadzie mógłbyś coś zjeść, zanim się położysz. Bo ty mi się obudzisz i będziesz zły i głodny, więc zjedz sobie tego banana, wstawaj. Burza jeszcze, więc burzy się boi. Ofelia, czy ty nie miałaś wykąpać Dyśka? Właśnie. Także bardzo cię proszę. Chodź tutaj, zostaw brata i weź resztki. Co tu się dzieje, kurde? Weź te resztki. Czyja to była praca domowa? Uzyskać dodatkowe zaliczenie, to była chyba twoja. Dobra, włożę ci tu na razie do wyposażenia. O, tu są te twoje ozdoby. Ale dobra, zostawię je na razie. Zaraz pomyślę, co z nimi zrobimy. Co nie możesz? Aha, ja chyba zablokowałam drzwi, poczekajcie. Odblokuj. I wykąp Dyśka, bardzo proszę. Jak go wykąpiesz, to sobie skorzystasz.
Sepene.
Zjadłeś i śpisz, dobrze. To mam nadzieję, że do rana jakoś wytrzyma, nie będzie mi tutaj z głodu strasznie płakał. Aha, Ofelia, ty właśnie musisz sprawdzić, czy w ciąży jesteś. Zrób test ciążowy. Zapomniałam zupełnie o tym, kurczę. To była najważniejsza rzecz, którą miałam dzisiaj zrobić i zapomniałam. Także wykąp szybko Dyśka i zaraz sobie to sprawdzimy. A dzieciaki się tutaj ładnie sobą zajmują. No i ta musi ciasto mi tutaj wpieprzać, no zwariuję za chwilę. Jest chociaż jedno całe, jest. Całe szczęście. Tego mi nie tykać. No mówię wam, tak mi sąsiad wierci, że oszaleję za chwilę. Muszę co chwilę wyciszać mikrofon. Dobra, chyba skończył na razie, mam nadzieję.
Dobrze. I jeszcze bym chciała, żebyś ty się w ogóle wykąpała. To już ci tutaj wszystko zaznaczę i później sobie weźmiesz resztki. Ty, mój drogi, czy na górze jest toaleta wolna? Niech no ja tu popatrzę. Wolna, więc skorzystasz sobie. Zjesz coś. Ale ja ci może wybiorę, żebyście mi tego... A o kurde, tu nie ma za bardzo wyboru. Tak patrzę teraz. Jest! Udało się, jest w ciąży, cudownie. Ty się zaraz zesikasz, ale dobra, najpierw musisz skończyć tą pracę domową, więc przestańcie mi tu gadać. Ty, kochana, w zasadzie mogłybyście się pobawić domkiem dla lalek. Baw się lalkami z Magdą, bardzo proszę. Idziecie obie? Idziecie. Jest sobota, no to wiecie co, lekcjami zajmiemy się już jutro. Niech no ja zobaczę, jak ona tu wygląda. No ona dopiero miała urodziny, więc spoko, nią się nie martwimy. Ale tutaj, Boże, jak ty masz na imię? Zuzia. Zuzia już niedługo będzie miała urodziny. Wystarczy, że ona sobie zrobi pracę domową i myślę, że w poniedziałek już będzie miała tą szóstkę. Dyziek, czy ty możesz zjeść sobie coś? Ofelia, weź go tutaj. Zawołaj kota o imieniu Dyziek, to jest najlepsze, nie? To jest hit. Czy ten obraz jest skończony? Nie jest skończony, jest pusty w ogóle. No, zawołaj go. Dobrze, Ofelko. Może ty byś coś ugotowała. Tak się zastanawiam. No nie, no kibel się zepsuł. Zmień sobie, weź sobie kąpiel z bąbelkami i jak się wykąpiesz, to coś ugotujesz. No niestety nie ma kto tego zrobić. Adrian już mi się tutaj za chwilę posika. Jest zmęczony, głodny, więc ja już mu tutaj nic nie będę dawać. Więc niestety, kochanie, ale będziesz musiała zrobić to ty. Ugotujesz, co byś tu mogła dobrego zrobić. Może tak na przykład klops po włosku na przyjęcie, bardzo proszę. Adrian odrobił pracę domową, cudownie. Dziewczyny już trochę zmęczone, więc w zasadzie ja je mogę kłaść. Nie pamiętam, gdzie wy macie łóżka, dziewczyny, wybaczcie. Ale wy wiecie, gdzie się macie położyć, także spoko. Dziewczyny ogarnięte. Adrian, dojdziesz jakoś do tej toalety? Dojdziesz? Mam nadzieję, że tak. Zejdziesz sobie na dół zjeść i położysz się spać. Młody się obudził, bo się boi burzy, tak podejrzewam. Zjedz sobie bananka. Zjedz sobie bananka i co ty byś tu mógł porobić, bo ty teraz mi nie pójdziesz spać, prawda? Oczywiście. Użyjesz sobie pieluszki i możesz sobie pokrążyć, pogaworzyć. Pokrążyć, pogaworzyć. Dobrze. Ofelka się tutaj relaksuje w pochlapanej łazience, ale nie szkodzi. Wiecie co, tak się zastanawiam, chyba dzisiaj po odcinku troszeczkę umebluję, udekoruję bardziej dom, no bo wiecie, on był budowany dość biednie, no w łazience tutaj by się przydały jakieś roślinki, cokolwiek, także ja sobie tutaj pewnie po odcinku troszeczkę podrasuję, no bo do zmiany domu to jeszcze nam trochę zostało, musimy troszkę kasy odłożyć, więc Mamy jeszcze trochę czasu do tego. Ofelka, co ty robisz? Aha, ty miałeś zejść sobie zjeść, wszystko się zgadza. Młody krąży. Charakterystyka małego dziecka. No dobrze, ale co ja mam mu zrobić w tym momencie? Zmęczony, no to niech się położy spać. Chciałabym, ale on jest wystraszony. Adrian, a może ty byś mu poczytał, co ty na to? Czytaj Marcinowi do snu. Tak to zrobimy. A odblokujesz się? Szamaj te tosty, odsuń się od lodówki, bo matka chce kolację gotować. No właśnie, już mi się tutaj wtranżolił. Gotuj, jeszcze raz muszę je wcisnąć, bo się spitoliło coś. Gdzie ja mam te klopsy? Na przyjęcie. No chodź, gotuj. Adrian, odejdź stąd, ja cię błagam, jak... Co on robi? Gdzie ty, dziecko, idziesz? Aha, krążysz, dobra, to już nie krąż, chodź tu podejdź. <laughs> Nie wychodź mi na dwór. Dobra, odłóż to już, bo jesz w takim tempie, że ja normalnie nie mogę. Poczytaj temu dziecku do snu. Odłożymy sobie te resztki do lodówki, nie jesteś jakoś bardzo głodny. Chodź mu poczytasz i sam się położysz. I powinno być dobrze. Dziewczyny śpią, ogarnięte, cudownie. Co, Ofelko? Co tam, Ofelko, u ciebie słychać? Ciężko już ogarnąć tyle dzieci, co? Ciężko, wiem. Jaka papryczka fajna, patrzcie, pieczarki. Spoko to wygląda, ale wydaje mi się, że w dwójce wyglądało to jedzenie dużo lepiej. Adrian, co ty robisz? Czy ty możesz położyć to dziecko spać, bo ja za chwilę oszaleję. Gdzie ty uciekasz? Stój! Czytajżeż mu do snu, cholera jasna. One mi się już obudziły, bo potwór... Nie! Zostawcie, zostawcie ich. Pobawcie się lalkami w takim razie, kurde, bo... A dlaczego z siostrą nie możesz się pobawić? Chodź tu. Baw się lalkami. No ej, gdzie jest twoja siostra? Zuzia w sensie. To jakiś wynalazek jej zaprezentuj. Powygłupiajcie się, coś sobie poróbcie, kurczę, bo... Zostawcie tego potwora. Czytasz mu? Czytasz mu, czy nie czytasz? Ej, co się tu dzieje? Biegnij do najbliższego pomieszczenia. Nie, ja go muszę zresetować, bo on się zachowuje, jakby był po prostu na zewnątrz. Co tu się wyprawia? Jezus Maria, jakieś banany zepsute na podłodze. O co tu chodzi? Czytajżeż temu dziecku. Mógłbyś? Dobra, wiecie co, to chyba się nie uda.
O, aleluja, dobra. Co to się w ogóle... Co tu się wyprawia? Ja nie wiem. Ofelia też wywaliło, zjedz to. Te banany zaraz wyrzucimy. Nie wiem, skąd one się... Skąd one się tu w ogóle wzięły? Nie no, normalna jakoś, to nie Dobra, wiecie co? Zepsuło się coś. I koniec. Coś się zepsuło. Ty idź do spania. A ten to ja nie wiem, co on robi, nie? Ja nie wiem, co to dziecko robi. Śpi. Wszystkich mi wywala. To jest jakiś kosmos. Dobra, pancake, weź się strać. Połóż się, dziecko, do spania, ja cię proszę, ty też.
Oh, Parbo.
Resetuj. Idź spać. Adrian, czy ty możesz wyjść z tego pokoju i iść spać? Możesz? Idź spać. Jezus Maria, co tu się dzieje? Po prostu czasami mam tak dość tych Simsów, że to jest niemożliwe. Dobra, dziewczyny, wracać do łóżek. Nie? Dalej się boicie? Wiesz co, Adrian, to chodź tu spryskasz tego potwora, chodź. Opryskaj. Nie wiem, czy ci się to uda. Opryskaj.
Obi Weepsta.
Już obsikane? Dobra. Więc do spania, dziewczyny.
Should be Brange. Brange. Sorga to toe.
Zostaw tutaj ludzi, daj im spać i sama się połóż. Już? Śpi. Ta jeszcze nie może. No nie, wiecie co, ja już się poddaję. Niech oni robią co chcą po prostu, bo się nie da. Dodatkowe zaliczenie bez sensu. Pobaw się lalkami, bo ja zwariuję po prostu. Nie mogę je położyć i koniec. Trochę mnie wkurzają te potwory z poduszka, bo to praktycznie co noc, albo burza, albo potwór i one mi po prostu nie mogą przespać tej nocy. O Boże, robi się intensywnie, słuchajcie, a będzie tylko gorzej, tak tylko mówię. <laughs> Czekajcie, coś tu jest zepsutego w lodówce. Ale nie wiem co, wszystko jest teoretycznie zjadliwe, więc ja nie wiem, co mi się tutaj, co tu śmierdzi. Zostawimy to na razie. Chyba że to ta sałatka druga. Słyszę, że Dyziek pije wodę z kałuży. O, to jest zepsute. Dobra, zlokalizowałam smroda. Smród wyrzucony. Lepiej ci trochę? Nie. To może być... A dobra, już ją zostawiam, słuchajcie, po prostu niech już się każdy zajmie sobą, bo mam tego dość. Proszę, pies zachwycony. Tylko pies ma dobry dzień po prostu. Bawi się w kałuży i cześć. Dobra, moi drodzy, wiecie co, będziemy kończyć. Nie wiem, może po prostu jak wyłączę grę i wejdę już później do kolejnego nagrania, to się coś tutaj naprawi, bo te bagole to po prostu zwariować można. Także tak jak pod poprzednim odcinkiem zostawiajcie komentarze z propozycjami imion. Tam już kilka od Was dostałam, także zachęcam do zostawiania tych propozycji, a my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!